Gate.
Zapraszamy do Superkina.
Na film zaprasza firma Zbyszko, producent napoju Trzy Pomarańcze.
Pomarańczowa rozkosz.
Emocje uskrzydlą każdy związek. Obudzi je w tobie zapach Emotion de Pierre Cardin.
Na filmową przyjemność zaprasza producent wafelków Knoppers.
Ja wydałem 1 000 000 dolców na jakieś podróbki.
Co naprawdę stało się z przyjacielem Basi? Kto zginął zamiast niego?
Należysz do mojej kolekcji.
Wybrane przez Yvonne Catterfeld. Kozaki w stylu mukluk. Tylko 129 zł. Deichmann.